Witam. Witam, witam w nowym odcinku. O! Co ja robię? Uuu. Dobra, teraz trzeba szybko zamienić na to. I mam nadzieję, że zaraz mi się uda coś tutaj wykombinować z tym robocikiem. To niech mi tu wskoczy. Wow, nie zadziałało to na niego. O kurde! Szlak by to trafił, to nie tak miało być. Jeszcze raz. Gdzie on jest? Aha, tu. O! Dobra. Jeszcze raz. No źle po prostu zrobiłem, wiecie. Dobra, on tu wpadnie. To ja to tam rzucę. Oj, oj, oj. Chyba nie wcelowałem. Dobra. Coś idzie, chyba. Dobra, dobra, dobra. Wiecie, może jakoś to pójdzie. O nie, znowu zginę. Au, au. Au, no ja pierniczę, co to ma być? Kurde. Brrr. O, o. Skopala. Bier to. I... I co? No i tu. Dawaj. Dawaj, robociku. Dobra. Jeszcze jeden. Dobra. Jeszcze jeden. A teraz już trzeba spierdzielać. Ała. Ups. Ja pierniczę, no jakim cudem on mnie tak napierdziela? Szlak by jego jasny trafił. Gdzie on jest? Oj, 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 zaraz będę obrywał. Ała. Dobra, wyłącz, wyłącz, wyłącz się. Ups. Wow.
O, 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 o. Dobra, uciekaj, uciekaj. Oła, oła, oła. No uciekaj, kurde, oła. Wow, au, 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 au. Spokojnie, panie robociku. Tu jestem. Halo. Halo. Au, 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 au. Czy ja coś mówiłem? Szlak by jego trafił. O! Wow, ale mi zasadził. Szlak by to trafił. Au, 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 au. Au. O. Wybuch. Uff. Uff, uff, uff. Udało się. Czekajcie, co ja mam za broń? Aha, mam to i to. Ja wolę sobie zamienić, chociaż... Kurde. No nie wiem. Zobacz, jakie tu są bronie. O, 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 o. Hmm. Może to zamienię na to? Co to jest? A, nie, jednak to. Dobra, wezmę to i to. Tylko nie wiem, gdzie teraz. Jeszcze tu zob-, chyba tu. Ale jeszcze tu zobaczę. No, nice. Dobra. To idę tu. Czyżby tu? Aha. Dusza. Hmm, fa- fajnie zrobili ten grzejnik nawet. Muszę sobie poprawić mikrofon. O, dobra.
Listen, it's Jin. That, that commander on the radio, he's... he's tracking me. He, he knows I'm here somewhere. I'm gonna try to slip past him and get to the base of the tower. Hurry!
Dobra.
No!
I know you can hear me. I have your squad mate. She must be important to you. Like family.
She is nothing like family. Leave her. She is not worth it. Not when we are so close.
Cicho bądź, Fetel, ja tutaj decyduję.
Nie wiem, czy oni wstaną? Jakoś dziwnie to. Może lepiej zamknę. Jeszcze wstaną. Halo. Gdzie ja mam iść? Nie tu? Chunio! <laughs> Hmm. Co, tędy mam przejść? Nie. O co chodzi? A, tutaj. Hmm, nie wiem, czy zamienić. A nie, może lepiej nie. Dobrze, gdzie teraz? Chyba tu. Chiba, chiba. Wow! O, żeż ty w dupę. Co to było? Ała. Aj. Dobra. O kurde, aż kurwa. Chodź, chodź tu. No już, już wystarczy. Okej. <clears throat> Okay. Teraz atakować. Spokojnie. O, o. I bum. Kurde, nie trafiłem. O, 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 o. Szlak by trafił. Troszkę ich pospawamy. I troszkę pozbieram innej amunicji, bo widzicie, co się dzieje. Kurde, nie wiem, co pozbierać. O, dobra. Jeszcze kogoś... O, tego się nie spodziewałem. A T C, macie granata. Boom. O, o. O, o.
Dobra, trafiłem. Dobra, następnego. Ładnie ich czepię. Dobra. Kolejny! No, bum. Bum. Dobra. Trzeba po innemu ich załatwić. O, a ty skąd tu przyszedłeś? Oła! Po co było się odkrywać? Ej, nie wybuchajcie, bo ja potrzebuję amunicji. Nie, tej, tej tarczy nie będę brał, bo niepotrzebna mi tak, takie coś. Tylko jeszcze posprawdzam, czy czasem czegoś tu nie ukryli twórcy gry. Czy, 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 czy tu nie? Tu się da wejść? Nie. Chyba tu nic nie będzie. Tu jest wejście. A tu? Nie, nie widzę nic. No cóż, to idziemy tu. Znowu. Plik, plik, plik. Czytywanko. Aha, coś czuję, że będę musiał wziąć tą zbroję. O kurde. Dobra. Już się spaliłeś? Cholera. No nic, to biorę to. W takim razie. O, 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 uważaj. O, o. Nie wiedziałem, że to ma taką siłę przebicia. Dobra. Dobra, jeszcze jeden. Spoko. Jakoś tu poszło. Am niam niam. Niam niam niam. Idziemy dalej. Co to jest? Chyba nic dla mnie. Tu, tu. Idę z tarczą, bo nie wiem, co mnie tam dalej czeka.
Ale wkurza mnie to. Tylko zmienię sobie. Oho. Oho. Dobra, jakieś echo słyszę. Tu coś... No. Jest. Uuu. Nie poznaję ciebie, kolego. Ale piszczy mi w uszach. O, o. Fajny efekt takiego ogłuszenia echa. Ogłuszenia echa. Takie ogłuszenie. No, wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Ogłuszone echo. Dobra, co mamy tu? Chodź. Mhm. No nic. Au. Co się dzieje? Oho. Tędy mogę przejść? Mogę tędy przejść, a mogę się tu włamać i zrobić takie coś. Tylko czemu oni nie dostają? Aha. Już wiem. Bo była animacja. Pointman, kiedy przestaniesz być wreszcie ogłuszonym? To jest denerwujące. Coś tu jest? Co to jest? Aha, to mam. Aha, tu nie. No idziemy tu. Coś tylko, żeby nam nie spadło na głowę. Ho, ho. Ktoś tu jeszcze był. Ty, kolego. Wow, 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 spokojnie. O, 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 o.
Ja pierniczę, zaraz zginę bezsensownie. Wezmę sobie lepszą broń. Oho. Oho, będzie padało. Gdzie oni są? Tu widzę jednego, a tu drugiego. Dobra. Oj. No. Tu, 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 tu. O, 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 o. Dobra, bez ręki daleko nie będziesz strzelał chyba. Co tu mamy? Aha, jakąś amunicję. Tutaj też. Snajperka, nie wiem, czy się przyda. Ała. Dobra, dobra. Ciach, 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 ciach. Zabiłem tego? Czy sam nie wiem. On chyba... Chyba tak. O! Szlak by trafił. Ło, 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 wstawaj, wstawaj! Kurde! Wezmę go od tyłu. O ty! Bez głowy. Bandyto. Nie wiem, chyba tu. Ale czemu taki? Czemu nadal jestem ogłuszony? Bez przesady. Tu? Nie. Przecież nie może być tak długo ogłuszony, no. Ludzie. E? Tu nic.
I know all about you. Born first on Palma, an inbred test tube abomination. A failed experiment.
Oho, winda. No, zamykaj się. O co chodzi? Trzeba coś naprawić. A nie, tamtędy. Szkoda, bo już myślałem, że trzeba iść do windy. Co to jest? Aha. No nic, idziemy tu w takim razie. Widzę duszę. O. No, w końcu nie jestem ogłuszony. Albo... To się z tyłu? Nie.
Wow. Gorący chłoptaś. Wolę tam nie wchodzić.
Your childhood spent in the shadow of your cellmate, never knowing he was your own homicidal brother. Your entire family are nothing but monsters that never should have existed.
Co ty tam, gościu, gadasz? Nie wiem, co to za odgłosy? Co to jest? Aha, nie. No zaraz sprawdźmy, co jest za tymi drzwiami. Ała! Ach, uwielbiam w tej grze robić headshoty. Clear! Headshot! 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 A może nie headshot. No dawaj, dawaj. O! Headshot! Aha. A, chciałem headshota zrobić. Nie udało mi się. Niestety. O, tu coś jest. Ej, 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 ej. Szlak by to trafił. U, u. Oła, oła. Jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Szlak by to trafił. Wow. Gdzieś polazł, ale nie wiem gdzie. Nie wiem, czy polazł. Gdzieś chce mnie wziąć. Od tyłu. Kurde. Ile można? Ty gnoju, ty. Gdzie jesteś? No. I na tym kończymy odcinek.